Właśnie podjeżdżamy pod chatę czajnika. Nagrywamy w sumie dwa filmy. Jeden 24 godziny w aucie, w którym będę tam u nich hostem, a drugi, gdzie dołączam na 24 godziny do ich ekipy. To jest ciężki ten podjazd. Ej, prawie mi przywalił.
Dzień dobry.
Siemano, siemano, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Siemka.
Rozumiem, że chciałbyś dołączyć do ekipy na 24 godziny.
Dokładnie, zgadza się, na całe 24 godziny, a nawet troszeczkę więcej.
Nie ma problemu.
Co to jest?
Wszystko załatwione. No umowa.
Okej. I co ta umowa robi?
No umowa influencerska na 24 godziny, NDA i takie proste sprawy.
To ja nie mogę nic zagrać?
Najwyżej się będziemy sądzić, no co, przecież to nic złego, nie?
Jestem gotowy, nie takie rzeczy się podpisywało. Boże, kredyt nadal spłacam.
<laughs> A u nas się tylko nerkę oddaje, masz dwie.
<laughs> Jedną. Stary, tak jak się umawialiśmy, mam dla was auto.
Diables będzie naszym mistrzem gry. Jeżeli chcecie to zobaczyć, to zapraszam. Na pewno wyjdzie ciekawie. Pokażemy wam też kilka smaczków. Zobaczycie, jak wygląda hala, biuro, cały dom.
Boże, exclusive content, to nie?
No więc...
A to słuchaj, to może zacznijmy tak jak w sumie kojarzę z filmów Koło Fortuny i na kolor mnie przebierzecie?
<laughs> Dobra, możemy zrobić.
<laughs> Boże, to jest ta siłownia legendarna, o której słyszałem, że tutaj wyciskacie wszyscy?
Tak to u nas wygląda generalnie. No.
Tak, mam na tego, na bica na jedną rękę akurat.
A pokażesz? Zaprezentujesz? Bo ja przed mową ćwiczę.
Nie, bo mam dzisiaj regenerację, wiesz?
Tak to może ty pokażesz.
Nie no, ja trenuję z Justkiem, ja też mam dzisiaj regenerację.
Tak, no.
Ale ty chyba nie znasz takiej rzeczy.
My słuchamy trenera, wiesz? Jak wypadnie zielony, to kosisz trawę.
No. Dobra. Nie ten.
A jak wypadnie czarny, to wrzucasz nam węgiel do piwnicy.
A jak wypadnie czerwony, to dajesz mi stówę.
Dobra.
Dobra. A ile macie węgla?
3 tony.
Opowiem wam śmieszną anegdotkę, bo dużo influencerów robiło filmy z paczek. Yoshi chyba to zapoczątkował, nie? Że tam pisze do firm, coś robił Mortalcio i my też stwierdziliśmy, że napiszemy.
No.
Czajnik napisał do WK, żeby coś nam przysłali, bo ćwiczymy i nam przysłali to.
Paletę całą, no.
Tak. I 3 lodówki.
A i trzy lodówki, no.
Lodówki? A ja nadal czekam na jedną.
Ale lodówki zobaczycie sobie później w biurze, bo one stoją już w biurze, więc zobaczycie to w dalszej części filmu, jak wyglądają, a bardzo ładnie się prezentują. A tak to zakręć kołem, bo tak odciągnąłem tak Ten dzyndzel?
Dobra. Ustalmy, że to jest wyznacznik nas.
To?
Tak, ten dzyndzel.
Dobra, może być.
No.
Dzyndzel.
Czerwony, nie czarny, nie czarny! Nie! Nie!
O!
Nie, nie zielony, to jest...
Kurde, biały.
Nie no, bliżej żółtego.
Tak?
A nie pomarańczowego?
No.
Dobra, to stary... O, czajnik! Ja mam coś żółtego!
Jaki jest rozmiar?
Elka. Że jesteś duży, to może ci dam XL-kę.
Patrzcie. Aha! Nie no, ja schudłem ostatnio. Nie, jest kitem. Ej, ta żółta jest kitem.
Nie no, git. No ona taka jest over, nie?
Myślałem, że to jest fit. <laughs> Się spodziewałem.
Ej, chyba że chcesz sobie przymierzyć większą, nie?
No ta XL jest taka większa rzeczywiście.
O, dobra, tak też może lepiej.
No zazwyczaj tak jest, że jak jest L-ka i XL-ka, to XL-ka jest większa.
Dobra, no to ta zostaje. Dzięki. Ja mam takie teraz pierwsze pytanie. Co się robi w ekipie czajnika w ogóle?
Zapierdala.
<laughs> No nie widać, żebyś był zmęczony.
No, ja nie mówię o pracy.
Tak, możecie pokazać, gdzie to się
No to patrz, amerykański Mr. Beast. Beast.
Chciałem realnie wam pokazać dalej, że to wszystko tutaj u nas wygląda tak, jak wygląda i to w sumie jest praktycznie zawsze.
A to wygląda, jakby tutaj cała drużyna piłkarska mieszkała.
Moje są tylko T, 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 I T.
O, widzę, że tutaj macie ten zdjęcie waszego ten fana.
Tak.
Kradnij.
Karol przyjechał, zostawił zdjęcie potajemnie i pojechał.
Mamy też inne obrazy tutaj jakieś na przykład. Krzyczący czajnik. Kiedyś robiliśmy taki film Tani versus drogi box i po prostu do tego drogiego boksa spersonalizowaliśmy takie obrazy, po prostu nie powiesiliśmy.
No. A to czyj? Justek Freestyle. Freestylujesz? No słuchaj, daję ci trzy słowa i lecisz, dobra?
Mogę tak. No dobra. <laughs> Nie no nie, tak bardziej freestyluję z piłką.
Z piłką.
A, ten freestyle, dobra, dobra.
No. Namówię, zobaczysz.
Słyszałem w ogóle, że można na dach u was wejść.
Można.
A to jest jakieś ograniczenie wagowe, czy nie?
Tak, a ile ważysz?
Stówkę.
Nie kładź dwóch nóg na jednym tym szczebelku.
No dobra. A jaki ma udźwig ten dach?
Nie wiemy, ale nas udźwiguje.
Szczerze, z dachu macie...
Daj, ciągnę.
No taki...
Nie jest wybitnie, nie jest jakoś też źle.
No, szału nie ma, nie?
A ja bardzo lubię sobie obserwować też mieszkania, jak ludzie mieszkają i tym podobne, że na przykład czasami sobie robię, wiesz...
Przez okna im patrzysz, nie?
Tak, lornetką, no nie, w nocy jak śpię czasami.
Połóż się na łóżku. No połóż się, chcę ci coś pokazać. Spójrz do góry.
Ja cię kręcę, a to jest dziwne uczucie, no jak siemano, ale k***a cię zajebiście wygląda.
Ale na początku jak się budziliście, miałeś dzwonka takiego?
Nie pamiętam już nawet, szczerze mówiąc.
On się przyzwyczaił teraz.
Bo teraz to takie... O.
O, jak Leksiu.
Ty, mi to dziwnie jest, jak się kładę, gdy nie widzę lustra nad głową już nawet, no w sumie,
Tak?
Tak?
no.
Pamiętasz aferę z Openera z budki fotograficznej?
Pamiętam.
No to to jest to.
O mój Boże, co jest? <laughs> Ciekawe, ciekawe. Taką dużą garderobę masz?
W Warszawie ludzie w takich miejscach mieszkają, nie?
Tak, no.
Ja wam pokażę najlepszą półkę u czajnika w garderobie.
Ej, damn, no! No ale ogółem w sumie tego nie jem. Jakby to cały czas tak leży. Ja dostałem na urodziny, bo ja uwielbiam Kinder Bueno też.
Cały czas to tak leży i zawsze jak ktoś kogoś oprowadzamy, to ja sobie coś biorę i dlatego tylko wtedy coś ubywa.
<laughs>
Długo grasz na skateboardach, czy nie? Tak dobrze?
Maksymalnie 10 minut, tak, nie? Ja mam pokój taki jak czajnik garderobę ma, widzisz?
Dobra.
Ej, ale bo powiedziałeś to tak, jakbym ja to tam ego topowo wybrał tą sypialnię. I to jest prawda, oczywiście, że tak.
Na to!
Musicie śmieciaki mieszkać w mniejszych pokojach.
Myślicie o tym, że jakieś wymiany robisz? Kamień, papier, nożyce? Kto zamienia pokój?
Chcielibyśmy, no ale czajnik nie chce.
<laughs> Jeszcze jest Julka teraz z nami, dołączyła. Biegała wokół domu, miała karę. <laughs> Nie, no się śmieję, no.
No.
Boże, żarty muszę tłumaczyć.
Ja jestem słaby w żarty po prostu czasem bardzo.
A weź opowiedz jakiegoś suchara.
Jak nazywa się pies magik? Labracadabrador.
Dlaczego bokserzy nie uprawiają seksu przed walką?
Czemu?
No bo zazwyczaj mają konflikt i się nie lubią.
Jezie.
Ja muszę z nimi mieszkać.
Ten drugi jest mocniejszy.
Co jest małe żółtej kopie? Mała koparka.
Mała żółta kopereczka.
Mała żółta kopareczka, no. <laughs> Znalazł spaliłem ten żart. Co to jest za pomysł? Co to jest?
To jest dalsza część domu, bo zobacz.
Wytyfy! Ja myślę, że to się skończyło.
Tu mam.
Nie mamy gdzie składować rzeczy, więc składujemy je jeszcze tutaj. Wiesz co?
Widzę.
To jest zaproszenie na odcinek. Specjal czajnika na 2 miliony subów. Znalazłem po prostu, tam leżało. Nie no, zapraszamy Diablesa oficjalnie.
Ja bym zaprosił, no furę nam pożyczył.
Ale musisz film z tego nagrać, backstage jakiś z zaplecza, jak będziesz jako uczestnik.
To? Spoko, no nie ma problemu. To.
Idziemy, moi drodzy, na biuro?
Na biuro, na biuro.
Na biuro.
A i to całe biuro jest wasze?
Góra tylko piętro i też nie całe.
A góra.
Na dole jest siłownia, którą remontujemy i sauna, którą mamy do użytku. Ogółem to jest w wiecznym remoncie, jak sobie widzowie dokopią się u innych youtuberów, którzy przychodzili, no to wyglądało to inaczej i teraz wygląda na pewno jeszcze inaczej. Tu mamy taki open space.
O.
I tu mamy na odciski palca klamki wszędzie.
Serio?
No.
Jest od O których mówiłem, to taką No taką jedną.
A takie lodówki dostaliście?
Tutaj mamy taki właśnie chill room, tylko że jeszcze tu praktycznie nic nie ma, nie?
No dobra, Stówek to lepszy wynik zrobi.
Dobra.
42.
No stary, rzucam środek, jeden cię niszczę. Ciekawostka?
No.
Nie grałem żadnej gierki w to.
Tak, on nie grał, no.
Jeszcze żadnej gierki nie grałem.
Ej, dobra, no dobra, czyli stówek miesiąc, czyli kurde.
Następne pomieszczenie też jest podobne, tylko że bardziej zagospodarowane i tu pewnie siedzą dziewczyny. O, siema.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Tu też nawet ładniej pachnie, nie? Jakby dbają o to.
Bo dziewczyny tutaj siedzą. O.
Dwa kibelki i kuchnia użytkowa dla wszystkich.
Okej.
Właśnie Kubutek sobie korzysta i robi.
Smacznego. Ale zarobiście sobie w filmie, może gotować, nie? Dobra sprawa.
A, to jest tablica na ogłoszenia, ale jeszcze nic nie ogłoszono.
A, dobra.
Tutaj siedzę z chłopakami zazwyczaj w większości. W sumie na razie jakby wszystko jest tak, wiesz, no nie chodzi o to, żeby to wszystko też wyglądało.
O mój Boże, to jest to złote pomieszczenie z kanapki za 10 tysięcy.
Wcześniej to było więzienie, w którym spędziłem też 24 godziny, tu jest jakaś pozostałość.
O, taki film, no.
Aha. I odwiedził mnie tutaj taki fajny pan Big Ben.
Chłopaki zaczęli nagrywać 24 godziny w aucie Friza, gdzie sam też występuję, dlatego cały odcinek możecie zobaczyć na kanale Czajnika, a teraz zobaczcie, co działo się kolejnego dnia. Jesteśmy drugi dzień, już tutaj jak nie patrzeć, w okolicach domu, na terenie Czajnika. Chłopaki nagrywają nadal odcinek 24 godziny w aucie, ale już zostało im niewiele czasu, więc zaraz znajdziemy jakiś megafon i zaczniemy chłopaków budzić. Mam nadzieję, że się nie zdenerwują na mnie i nie wyrzucą mnie z tego wszystkiego. Ej, nie wyrzucą mnie, no nie? Panowie, panowie, wstajemy, halo, halo, halo. Panowie, nowy dzień, nowe questy. Halo, tu Warszawa, mamy godzinę 6:22.
No jaki gałgan, po co mnie budzi?
No jak się czujecie z tym, że macie 4 godziny i jeszcze 60 questów do zrobienia?
Jej.
A o której zostaliście?
Po drugiej z hakiem.
A no to 8 godzin śpią, no to bez przesady.
Ja się budziłem co godzinę chyba.
Śpią, to nie jest powiedziane, śpią.
A śniło się wam coś, czy nie?
Marzenia o łóżku mi się śniły.
W tym aucie 24 godziny to jest survival, a nie?
<laughs> Tutaj szyby brak, wybili szybę. No to wiadomo, to potem będziemy liczyć to. Tutaj szyba jeszcze jest, zobaczymy, jak to wyjdzie, no nie? Dzień dobry, umyć panu szyby?
Poproszę.
Ma pan jakąś szmatę? Jak obstawiasz, kto wygra?
Wszyscy zostaną do końca już. No, za długo siedzą, żeby odpuścić.
Panowie, to co wy na to? Daję wam 1500 zł i wysiadacie teraz z auta.
Robisz to, to ja zostaję. Idźcie po kasę, ja zostaję. Ja dokończę challenge.
Czekaj, jak już was czajnik namawia, to ja nie chcę.
Jest stresik.
Jest jak za każdym razem, jak gdzieś jadę ostrożnie.
Jeszcze
K1 friz przed nami, stary.
Co? Trzeba go zatrzymać.
A dlaczego cię nie ma w aucie, skoro dołączyłeś do ekipy czajnika?
Bo odpadłem. Nie, ja już odpadłem.
Czekaj, jakbyś mógł wyjść z kadru, bo nie jesteś w ekipie.
Bo się przecież... To było bardzo niemiłe, wiesz, Kuboksik. To jest takie krawężniki, ja to mnie rozdolą, stary, ja na to się nie pisałem. To panowie, żeby było wam ciepło, to mamy zadanie z serii gorące. Proszę bardzo.
Traf piłką do kosza z samego auta.
Jak trafisz za pierwszym razem, to ja daję stówę, jak nie trafisz, to ty mi. Dobra.
Czyli to stówę mi wisisz.
No stówę ci dam.
Dzięki za stówkę. Panowie, ktoś chcecie też założyć stówkę?
Od razu.
Bo mam stówkę na wydaniu.
Nie, wiesz co, nie trzeba, nie?
Jak tam się Diables podaje piłki?
Dobrze, zawsze o tym marzyłem, żeby dołączyć do drużyny koszykarskiej i podawać piłkę. Jeszcze ręcznik i woda i będzie git.
A ty byś trafił? No, nawet ty byś nie trafił, nie no, amator.
Zrobię coś takiego, że ja ci dam tą stówę, jeśli w ogóle trafisz w obręcz, a jeśli nie trafisz, to wychodzisz z auta.
To jest dobry deal nawet. Obręcz czy tarcza?
Tylko obręcz, obręcz, nie tarcza.
Obręcz.
Ale jak wejdzie, to też się normalnie liczy.
Tyle też się liczy.
Dobra!
Dobra. Nie ma.
Ja nie mogę!
Nie dość, że zarobiłem stówę, to jeszcze zawodnika wyeliminowałem.
Dlaczego nie rzucaliśmy wczoraj wieczorem? Bym poszedł spać sobie do nie! Ja nie mogę, nie! Tyle czasu w tym samochodzie, ta nocka, gdzie się budziłem co godzinę praktycznie.
Dobra, ale dokończysz chociaż dla nas ten challenge, wrzuć to do kosza.
Zrobię to, panowie, dla was.
Yeah!
Jak trafi 5 obręczy, wracam.
Dawaj, biegaj Dawid, cardio, cardio. Lecimy, nie śpimy.
Ile ja tu mów będę grał, tak?
To nie jest zadyszka, to jest trening do mu.
O! Przegraliśmy bitwę, a nie przegraliśmy wojny.
Zostały 3 godziny i dwóch zawodników. Krzysiu, dasz radę?
Na luzie, wyjdę pół godziny przed.
<laughs> Czyli pula jest teraz twoja, tak?
Dla kontentu. Tak.
To co zrobisz tą kasą?
1100, kupię auto, dom i zainwestuję w nieruchomości.
Nie możesz wchodzić. Już byłeś. Wynocha.
Można.
Jasne, jasne, siało. To nie do pana było jak coś, to do niego było.
No niestety nie friz, no.
Niestety.
Tak jest.
Dobra tam, pal licho, auto fajne.
<laughs> Ja mam wrażenie, że to auto ma największy fame w Polsce. Mam wrażenie, że ja obniżam jego wartość, ale nie jest do takiego stopnia, bo już widziałem, że po prostu ludzie się śmieją, że jak ja to diables. Stałem się rozpoznawalny przez auto Friza.
Szczerze, już zaciskam pośladki, bo krecik puka w taborecik niestety. Ale mam mega mocną propozycję dla ciebie.
No.
Jak ci się znudzi auto za rok czy za dwa, rozdajemy to twoim i moim widzom. Na milion subów na twoim kanale.
A to nigdy nie będzie, dobra, to ja musimy się przebrać. No tak, pasuje, to pasuje.
Znalazłem kolejne rzeczy Diables, których na pewno nie wiesz, że w tym aucie są.
I jakie?
To, że tutaj masz na kubki holdery, te
Jakie?
Cup holdery.
Z tyłu?
cup holdery.
Nie wiedziałem o tym, Friz nie pokazywał.
To pewnie Friz też nie wie.
<laughs> A panowie, w ogóle mam pytanie do was, bo ja się dowiedziałem, że wy do Warszawy jedziecie, no nie?
Jedziemy.
No i w sumie jak już jesteście w tym aucie, to co, chcecie jechać ze mną tym autem, czy wolicie jechać kiją?
Nie, już wolę generalnie kiją pojechać.
Ja wolę pociągiem jechać, stary.
<laughs>
Na rowerze bym wolał, kurwa, pojechać do
No.
A, tam
Warszawy.
Ja bym wolał biec, stary, do tej Warszawy.
marudzisz.
Boso zimą.
23.
Koniec.
14:23, dziękuję.
No.
Yes! Yes!
O. Chyba porysowali mi felę. Tutaj.
Dasz?
30 koła za felę. Tak Friz mówił, ja nie wiem. No to co panowie, dziękuję wam za to, że mogłem sobie z wami spędzić ponad 24 godziny finalnie.
Nie, no szacun, naprawdę. To cieszę się bardzo.
Zachęcam was gorąco do subskrybowania kanału chłopaków i w komentarzach możecie pisać, do kogo chcielibyście wpaść na kolejne 24 godziny. Czekam na wasze propozycje, no i kogo wybierzecie, tam pojedziemy, no nie? Więc do zobaczenia, trzymajcie się i do zobaczenia jeszcze za tydzień.
Goats, goats, goats!